Stańcie na spawnie.
Nie, akurat to był pomysł Haywarda tamto.
A i tak im się to nie udaje i tak
Jaki mój pomysł?
Z tym staniem na spawnie czy ten.
Ej, Miłosz, nie wiem, ja was miałem w dupie i sobie poszedłem do windy.
To jest naprawdę aż...
Ja tak samo, ja po prostu...
To już jest przykre.
Nie wiem, ta wymówka, że to był mini event, to było śmieszne.
Ej, wiecie, co śmieszne? Ej, patrzcie, idę sobie do windy i gościu mi mówi, że pilnuje windy, co nie? I nagle sobie wchodzę do windy i się zamyka.
Aż mi przykro się zrobiło. Żartuję, kurwa, jebać go, ale okej.
Nie wiem, Miłoszek to powinien dostać 14 razy bana, przysięgam.
No nie zabijaj, oszczędź trochę.
Powodzonka.
Powodzenia.
No, O, nareszcie SCP.
No, może.
Siemano.
Interesting.
O kurde.
Super.
Fajnie masz
Szczerze mi się to bardzo nie podoba, gdyż nie lubię grać nieśmiałkiem.
No, to może szybki trade.
Mi się to bardzo nie podoba, bo mam 15 FPS-ów.
Dobra, nezlew ma znienawidzonego.
Ej, jak mnie ktoś... Co?
Co się stało?
Ktoś mnie zrage'ował? Czekam przy klatce 049. Nikogo tu nie było, ktoś mnie zrage'ował.
Tam ci stamtąd się zrejtował.
Nie, mamy
Niektórzy ja strzelam.
Ej, słuchajcie, mamy cudowny team. Smile, 15.
Cześć!
Znienawidzony SCP.
Już odzyskałem plus 30 FPS-ów. Poprzez włączenie Minecrafta, który grał w tle.
Elewator ileś, ochroniarz.
Dobrze, dobrze, jesteśmy tutaj.
Jestem.
No plaga, jesteś prosem.
Co ci powiedział, że jestem prosem?
No, bo odesłałeś tą windę.
Ograł nas.
Jakby się ich nie odesłał, to byśmy ich zabili.
No gonię tego naukowca śmiesznego. Znaczy ochroniarza śmiesznego. No ktoś tu awczy.
No widzowie. Ochroniarz mnie ograł i zbił mi 7%.
Do lighta chyba poszło.
Czego ja mam procent?
No poszedł do lighta. Teraz możemy mieć przywita. Prawda?
Trzeba ich znaleźć. A zabijamy D or no?
Ej, ulepszarka tu jest. Sprawdź.
Ale zombie, kurde, jesteś.
Ej, mamy teama D?
Wiem.
Zabiłem, tepnąłem dwóch naukowców. Zabijamy D czy nie?
Zabijamy.
Zabijamy.
Dobra.
Każdego. Widzę.
Dobra, czyli mamy teama D.
Nie, zabijamy.
A, dobra.
No,
Zabijamy.
Tepnęło ich? Tepnęło ich!
No dobra, Smaj, żeby ci nie było tak bardzo przykro, to dzień dobry już, no. Niech ci będzie.
No.
A oni się tepnęli.
No może ktoś ich tepnął.
Panie.
Zbrojowni chyba ktoś otworzył.
Co? Ja
Nie wiem, takiego nie farta, że tam była kacetownia.
Tam dupa.
Widzę D. Widzę D przy ulepszarce.
Dobra, zabijajcie D.
Wiesz, kurwa, co sobie coś tej gry.
Hej, Hayward, miałeś mnie znaleźć. Już drugi raz.
Zamknij mordę.
Ja ciągle czekam, ty nie umiesz nic znajdować.
Znalazłeś go.
Słaby stalker z ciebie. I to bardzo bym powiedział.
Masz kurwa.
Idę
Najpierw mówiłeś, że mnie znajdziesz, bo wy... Jesteś gejem. Potem tego. Potem teraz mnie chciałeś znaleźć za to, że cię zabiłem, jak byłem D. No, znajdź mnie w końcu. Coś ci nie wychodzi chyba.
No jak znajdź mnie w końcu, przecież rozmawiać do siebie.
No może i rozmawiamy, ale mnie nie znalazł ciągle.
Tak wyciszyłem.
O, baby
Bo już mnie wkurwiał.
Ej, boję się, że ktoś uciekł w sumie do mojej klatki i nie będzie chciał dekontaminować.
Oj,
Na razie nie mają jak.
Ej, możecie mi tak lekko pomóc pod Warheadem?
Słyszę tupanie w mojej klatce.
No dobra, nie ci pomóc w Warheadzie. Keyword Baby Rage zmutował mnie.
To jest Johnny. O, Johnny?
To jest Hey. Po pierwsze to jest Hayward.
Nie.
Ej, zaraz to powiem, mogę ci 106 zabić przecież.
Kurde.
106 chyba
Jak?
Magią.
Kurwa, utknąłem.
Keyword Baby Rage.
Magią cię zabiłem.
Ej, w ogóle Johnny jest niedaleko mojej klatki.
Wow, a ja utknąłem w środku.
Eating sugar, no.
Mam Johnny'ego w serwerowni.
Ja jestem
Ostatnio Johnny z Rage quitował, nie? <laughs> Bo zginął w
Johnny w zbrojowni. W serwerowni znaczy.
Pa, jak się wywalił.
O mnie mówisz Hyper?
Co?
Nie mówiłeś?
Nie, nic do ciebie nie mówiłem ani o tobie.
Tam nic nie ma.
Niedawno tylko mówiłem Hayward, że Baby Rage
O, Johnny umarł, fajnie.
No jak trzech SCP-ków mnie goni. Ciężko to przeżyć.
No bo ciebie trzeba zabić.
A ja utknąłem.
Dobra, wracają.
Miałem 50-50 szansę, mogłem iść w lewo albo w prawo. Wybrałem w prawo i wybrałem źle.
Ej, 106, jakby u ciebie w klatce leży naukowiec. Zginął w wymiarze łzowym.
No dobrze.
No i super, no i co w związku z tym?
To by miał ciało w wymiarze łzowym.
No
Nie, w ogóle o, też są jakieś.
O kurde, to są nie, to są śmieszne NTF-y.
Śmieci.
Sprawdzę, czy jest mikro.
Umieram.
Bo to jest ten śmieszny plugin na ucieczkę.
Nie ma mikrohida.
Flash dostałem.
Nie ma mikrohida jakby co.
Są jakiegoś śmiesznego flasha.
Sprawdziłem Warhead,
Jezu, ale ten
Johnny, wiesz, że
nikogo nie ma.
O, czosy.
ten flashem twoim? I mi uciekłeś?
No, ej, bo Bigos jest.
Wiem, że ja wiem, że dostałeś tym flashem, tylko raczej tu chodzi o to, że ja nie miałem już szans po prostu. Bo ja byłem z dwóch stron otoczony.
No teoretycznie tak.
Teoretycznie i praktycznie.
Ciumalaki.
Komuś ping podskoczył.
Ej, chaos się zrespił w ogóle. Tak
No to
Co, a tam jest
No właśnie mówiłem może.
Dobra, ale
Zombie wyszedł od razu, no dobra.
Tak, chodź tu.
Chodź,
Chodź, nie bój się wejść do gate'a, nie bój się wejść do gate'a.
No ale strzelają.
Oni pewnie dobiegną do góry, a na górze są chaosy. Ale kapimy się na nich, i tak, kapimy się na nich, bo oni mogą się cofać, wiesz, mogą mieć taki second thought.
Się na 100% cofną.
Ja mogę do was przyjść.
No chyba że chaos już poszedł
Staniecie chaosy to debile, no właśnie, właśnie, właśnie.
Ja mogę do was przyjść. No dobra, ja widzę chaosa.
Czyż to? Nie wchodź, nie wchodź, nie wchodź, nie wchodź, nie wchodź.
Mam chaosów.
No, bo oni granat pod windę rzucą. CK jest poszedł do placówki.
Dobra.
A jest jeszcze jeden dupa, który jest na dworze w ogóle. Idę go dojebać.
Jestem w entrance'ie.
No czemu ja nie mogę go tepnąć?
No gate ma poszli pewnie.
Ja gonię jednego CIA.
Mam CI-ów!
Dobra, no to bierz go, ale to jest jeden. Zabij go.
Tra-la-la-la-la-la-la.
To jest shelter.
Easy. Jak coś jadą tutaj kolejni. Czekaj, dawaj.
Co ten bigosem się zajmuje?
O nie. Mam 25 sekund cooldownu.
No, ja mam.
A nie 8?
25 jest cooldown.
Ej, Johnny.
Zabiłem dupaka.
Nice.
Johnny, ja...
Nie no, to da radę zrobić
Są te MTF-y na dworze?
Na dworze zabiłem dupaka, chaos, nie wiem, kurwa, totalnymi debilami są.
wszystko. Ja słyszę Logisera. A CIA tu są.
A gdzie są te MTF-y? Ja czekam pod gate'em A. Tam.
Ja sobie idę, ja robię plecy CI-ą.
A ja podobno...
Ostatnie dwa MTF-y są na dworze.
Miłość tepnięty.
No, są na dworze.
A ja już tracę pomysły, co mogę robić 106.
Ja sobie, ja się biję z CI-ami.
O!
Ale chaosy są debile,
O!
O, Bing time.
naprawdę. Chaosy to... Dupa, ale mi cię szkoda teraz.
Widzowie, no taka to była rundka nieśmiałkiem i teraz przez to mam tytuł na odcinek. Noise. Przewiduję tytuł. Gram 096 i jestem w nerwie i prawie zawsze jestem wnerwiony. Haha. Nie, taki kurczę będzie tytuł.
Do Zodiaka, który goni klasę B.
Nie wiem, ja tak popatrzę, a mi zniknie dupa, kurwa, dobra, chuj, lecę w bank, co nie? I cię zabiłem.
Tylko 9
No ale ci do mnie strzały. Ile razy mnie uderzyłeś?
Ja 3. To znaczy 60 HP w sensie łącznie chyba, tak.
3?
40 HP ci z jaje pomogli.
Wow. A u mnie szedłeś tyłem i jeszcze byłeś 2 metry ode mnie.
Ja byłem akurat blisko ciebie, ja się tak właśnie przytuliłem. No i
Gra działa.
Kurwa.
kurde, uratowałem rundę SCP-ka, bo gdybyś uciekł, to by było źle.
Trzeba to ćłapnąć.
Nie. I tak by raczej SCP-ki wygrały, albo była sytuacja patowa, bo to by nic nie zmieniło.
Ale uratowałem rundę.
Nie, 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 byłoby jak to byłoby klasa D wygrywa.
Powodzenia!
Powodzenia.
Bo jest MTR bez
O, drugi raz pod rząd SCP. O, ty też nezlew.
Oho!
I kto jeszcze?
Interesting.
Czy tylko my jesteśmy?
Może.
Tak, ilość SCP2. Że tak wszyscy powychodzili. Dobra, ty jesteś 106. Twoja klatka.
Ojeju! Teleportnąłem się przez przypadek do teleportu.
Wychodzisz ze swojej klatki.
Tak, którędy do windy?
Prosto jest entrance od twojej klatki, ale obstawiam, że nie chcesz entrance'a. Więc skręcasz w prawo.
Nie, chcę entrance'a.
No to idź prosto od twojej klatki.
To się zabawimy z ochroniarzami.
Spoko, są tu jak coś.
No, jednego wciągnąłem.
Spróbuję po coś zamknąć.
Zamknij tam te drzwi.
Easy. Komputer.
Powiedzieć ci coś?
No.
W sensie 106, jeśli strzelasz bronią palną, to ma najwięcej życia procentowo i no. W sensie, bo ma 6500, bo ma 10 razy mniejsze obrażenia zadawane bronią palną.
No wiem, 106 ma najwięcej HP. Ja nie wiem, jak oni pobiegli. Nie jestem w stanie ci tego powiedzieć. Od twojej... Jak chcesz do tego. Do Lightxa, to od twojej...
Dobra, widzę ich. Nieśmiałka słyszę.
Jak nieśmiałka słyszysz? Przecież są dwa SCP-ki.
Nie, słyszę nieśmiałka.
Możliwe.
Możliwe.
Nie. Nie, klatka nieśmiałka jest zamknięta. Nie, nie ma nieśmiałka. Przecież jak klikam tab, to pisze mi ilość SCP 2.
Zamknij drzwi przy Tesli od nieśmiałka.
Nie mam energii zabił. Ja bym go zabił, no wiem, kto tu jest, ale ja bym go zabił na testy, tylko nie mam energii. Po co?
No kurde, gonię go.
W lewo. Dobra, zamknąłem mu. Dawaj, nie mam energii już.
Nienawidzę grać 106.
Ja też nie, uwierz.
On ewidentnie przeze mnie przelazł. Kliknąłem, a nie zadziałało.
Nie. <laughs>
Debil spadł.
Wiem. Dobra, jak jesteś 9 3 9,
Dobra, którędy do tego?
musisz się cofnąć tam, gdzie go goniłeś. Jak są trzy przejścia od 049. Czyli musisz się cofnąć. A czekaj. A, ty poszłeś tu. To jak masz serwerownię, to po serwerowni masz exita.
Ale mnie nie interesuje exit, tylko winda.
Tu masz exita. No windy, windy.
A, ok.
O to mi chodzi.
Ej, naukowiec! Located. Jeszcze mu te drzwi tak zalokowałem.
Nie ma naukowca.
Jeszcze mu te drzwi tak pięknie zalokowałem. D jest u góry jeden. Nie doślę mu windy, nie mam energii. Na dole jest D. Jak chcesz zabić, no to na dół. No ja nie mam windy, żeby tam zejść.
Jadę do niego. Ej, weź zamknij drzwi.
Ale ja nie mogę nawet zejść do heavy teraz, więc sorry.
A.
O, on jest u góry, on jest w lighcie. Jak zobaczy, że jedzie winda, to ucieknie do heavy. I poszedł do lighta, się cofnął. Ja bym się chciał wyekspić.
Poszedł do lighta, czyli... Ale on go nie było w heavy.
Nie wiem. Szkoda, że jesteśmy we dwóch.
Którędy poszedł?
Danger.
Dobra, widzę.
Light containment zone overall decontamination in
No a kysz mi stąd, no.
Ten...
T-minus 10
Czekaj.
No co zrobisz,
minutes.
Ten D zszedł do heavy.
no.
Nie, on jest przy exicie A. Wszystkie windy zawołaj szybko!
Dobra.
No i on zawołał.
Jezu, 12, 20 energii, no sorry. Nawet już nie. Nienawidzę komputera w serwerowni, zjadam 15 energii. Zalokuję mu przed twarzą. Zalokowałem, ale ja nie mam energii, no. Odlokowało się.
Rozumiesz, że dwa SCP-ki, których nienawidzę, grałem? Pod rząd.
Ja też gram teraz dwa, których nienawidzę.
Tak. Ty byłeś chyba plagą.
Komputerek i 106. Ja byłem 106.
A.
Nienawidzę 106. Do Newka zjechał.
No 106 i ten, i nieśmiałek to są moje znienawidzone.
Ja uwielbiam nieśmiałka.
Po prostu ich nienawidzę.
Nie wiem, no nie, jeszcze mi... O, w serwerowni mi zrobili generator 2D.
A widzowie, jeśli gracie, to możecie powiedzieć, jaki wy nie lubicie.
A nie, guard idę.
Idę do Warheada. Albo jak lubicie.
Ta?
Mobile Task Force Unit Epsilon 11, designated
O matko.
Mi w serwerowni już generator zrobią.
Yankee 7, has entered the facility. All remaining personnel are advised to proceed with standard evacuation protocols until an MTF squad reaches your destination.
Yankee with no.
Awaiting recontainment of 2 SCP subjects.
Wreszcie go zgarnąłem.
No i nie wiem, co ja mam zrobić kompletnie. Nie mam pojęcia, no. Nie wiem, jak się mam ekspić w ogóle.
Mam ochroniarza przy mojej klatce.
Otwórz daj.
Dobrze, gdzie jesteś? A, dobra. To tam jest jeszcze D, jak coś.
Exit.
Widzisz.
Oni są entrance, entrance.
Ja wiem, ja wiem.
Zrób im loka jakiegoś.
Jeden drzwi jest... Ua! Zdążyłem. Ale to jest to, że 106 możesz przeskoczyć. D jak coś ucieknie zaraz tymi drzwiami. D sobie uciekł.
MTF-a spotka. Zalokuję im.
1 out of 5 generators activated.
Jak oni to otwarli? Ej, oni otwarli zalokowane drzwi. Nie mogę w to, to jest katastrofa. Gdzie ty jesteś?
Przy drzwiach.
Gdzie ty jesteś? To szóstka.
Gówno, że zrobiłem to przejście. Albo nie.
Nezlew, gdzie ty jesteś?
Mikrohid. Zamknij mikrohida, bo będą mogli jego mieć.
Oni, chyba mikrohida nie ma.
No jest tutaj.
Ej, ja nie zdążę zamknąć. Ja nie mam energii znowu. Broń, ja uzbieram 50 i zamknę. Z 50 chyba trzeba. Nawet nie 50! Ja. Czy ja wydam 60 energii? Nawet nie. Ej, ile trzeba mieć nezlew na zamknięcie mikrohida?
Nie wiem.
70? 70? Ja dostaję za to 1,5 expa.
To nieźle.
To ja się może Ja się może poleweluję na drzwiach.
Na Tesli dobrze jest levelować. Taki protip.
Tak, wiem. Ja wiem, ale nie na pierwszym tierze.
Na pierwszym bardzo dobrze na Tesli.
Nie, na drugim.
Tak.
Na drugim się dobrze robi.
Ogólnie na Tesla daje dobre.
Ja się muszę pobawić drzwiami. No 9 daje expa, 50 trzeba dać. Za drzwi dajesz 5, dostajesz 1,5.
Co? Tesla daje 15 expa.
Tesla daje 9.
15.
Kiedy? Kiedy ci Tesla daje 15?
Normalnie, zawsze.
Aż idę to sprawdzić, bo mi się w to nie chce wierzyć. Tab. Tesla. Aż uzbieram. Mam dopiero 10. Ty, D jest w ogóle. Co? Co? Ej, D chyba będzie uciekał. D gdzieś tam idzie do entrance'u chyba. Ale granie z szóstką jest okrutne. Nienawidzę tej klasy.
No, okrutne jest. Nienawidzę go.
Też nie. Bo ruszysz się 5 kroków od twojej klatki i już cię ktoś dekontaminuje, nie? 15 expa. Czy jednak Tesla jest lepsza? No.
To był flashbang.
Nie wiem, może ci coś tam pomogę. Kajerzyś jest.
Do you like placki? Do you like pizza?
Weź zamknij drzwi.
Stepładasz help me, utknąłem w interkomie,
Gdzie jesteś, to ci pomogę. O dobra. Walić to. Dasz sobie radę, oni się raczej zdekontaminować nie zdekontaminują.
Dobra.
Ja się wyekspię na drugi tier, bo mi brakuje 15 expa.
To jedna Tesla.
Nie zrobię tego na Tesli. Na drzwiach. Teraz już na drzwiach mi się bardziej opłaca. Boże. Miłosz.
Jestem interkom.
Do you like pizza? Do you like...
Dobrze, no to bądź interkom. Ja zaraz zrobię drugi tier. Jeszcze nędzne 2,5 expa. Jeszcze jedno zamknięcie drzwi i będzie. Dobrze. Mam drugi tier.
Ta 106 to jest gówno!
I teraz to leci.
Ona na pół metra nie może trafić.
No to bo... No właśnie wiem, gdzie jesteś interkom?
Nie, już poszedłem.
Mobile Task Force Unit Epsilon
No ile was?
Dobra.
designated Lima 6 has entered the facility.
Jestem gate.
All remaining personnel are advised to proceed with standard
Ale B czy A?
Znaczy
O nie!
evacuation until an MTF squad
mikro.
Dekontaminują cię!
reaches your destination.
Co?
No. No nie.
Awaiting recontainment of 2 SCP
Jak to mnie dekontaminują?
106 to jest najgorsza klasa.
subjects.
Tak!
Przecież nie da się.
Jak oni mnie dekontaminują? Przecież nikt nie miał karty, żeby to otworzyć.
Jej!
SCP-106 contained successfully by Class D personnel.
Jest! Jest!
Ej, klaso D, oddaj mi tą kartę Radiopięć, co mi zajebałeś.
Ja misja wykonana.
Okej, dzięki.
Czy mam... Co? Czemu się zespiłem jako pies i mam tyle HP? Przybyłem komputerkiem, co?
My mission impossible. Professional.
Co?
Be like.
Tak nie mam szans jako pies.
Light containment zone is locked down and ready for decontamination.
Do you like wymiar różowy?
The removal of organic substances has now begun.
To mnie rozwaliło.
A, bo jako pies się zrespił, patrz.
Oni muszą mieć takiego mindfucka, dlaczego piesek?
No, bo jak Michu ci nie powie, jakie są pluginy, to po to.
Na Discordzie są.
No. Ja się go pytałem, jakie pluginy mi da.
Cała lista. A ten plugin jest świetny, ja go bardzo lubię.
Ja się pytałem, jakie pluginy da.
Dobra, widzowie, ja
Boże.
Naprawdę no! Dobra, no.
Naprawdę, ale
Oj.
XD.
słodki głos.
No tak. 40 HP.
62%.
nara, pa.
Ale słodki głos ma ten pieseł.
Do następnego odcinka.
Ale smutne życie ma 42 HP.
Czyli